Halo, halo, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Mist, wracam do Was z kolejnym materiałem z Warhammera. No i wracamy z turniejem w karczmie u Kacpra. No i tym razem naprzeciwko sobie tutaj mamy dwie osoby. Dwie osoby, czyli mamy tak Tomiego Tigera, który zagra sobie mrocznymi elfami, i mamy Melkorna, który będzie grał dla nas chaosem w pierwszej bitwie. No obaj panowie chyba są z polskich wątków, z tego co kojarzę. Co jeszcze, kurczę, tutaj ważnego do powiedzenia? No właśnie, w weekend, w ten weekend, w niedzielę, tam gdzieś tam o godzinie tam osiem, znaczy dziewiętnasta, dwudziesta, robimy sobie taki szybki turniej, kurczę, z inicjatywy Orga jest to organizowane. My to będziemy tutaj, znaczy ja prawdopodobnie ja będę to prowadził. Zrobimy sobie taki malutki fleszek, żeby sobie pograć w Warhammera, więc osoby zainteresowane odsyłam do Orga, tam na forum, zarejestrować się, jeżeli nie jesteście, jak jesteście, to do odpowiedniego działu, czyli tam są weekendowe chyba turnieje na polach bitew w tej strefie multiplayer, no i wtedy po prostu wpisujcie się, albo po prostu bezpośrednio do mnie też napiszcie, że będziecie zainteresowani, to ja już będę wiedział. Postaram się może dzisiaj, albo no nie wiem, albo jutro tego całego takiego challonga jeszcze złożyć, no i rozpiszemy sobie drabinkę zależnie od ilości osób zainteresowanych. Pogramy sobie Warhammera, potrenujemy, zobaczymy, jak tam każdy z poziomem stoi aktualnie. No i chyba tyle, chyba tyle. Przechodzimy tutaj, mówię, do omówienia całych buildów. Zacznijmy sobie od Melkorna. No co ma Melkorn? Melkorn ma tak, wojowników chaosu i na froncie widzimy dwa razy maruderzy, Hordmasterzy, Horsemasterzy. Tu mamy tak, Demon Spew, maruderzy zwykli, zwykli maruderzy, Choseni i Mirror Guardy. Taki ciekawy front, dodatkowo jeszcze mamy Weird Spawny, szagoty, czarodziej ognia na mantykorze w powietrzu z kulą ognia i czaszką, a lordem jest Sartoel. Sartoel z jakim czarem? Jejku, bez czaru. Sartoel bez czarów, to jest ciekawe. W ogóle nie ma transmutacji, po prostu robi jako bateria i nic więcej. To jest ciekawy wybór, co, co najwyżej. No i mam jeszcze tutaj jedne pieski. Dobra, co ma e, Tomi? Tomi ma tak, front złożony z Dread Spearsy, raz, dwa, trzy, cztery Dread Speary. Druga linia korsarze trzy sztuki, trzy sztuki Dark Shardów, dodatkowo w powietrzu mamy o Lokira na smoku, to jest też fajne. Lok, Lokir na smoku, Cold One, Cold One, Cold One, tu jeszcze mamy co? Mamy jeszcze tak Repeater Crossbowmeny i Dark Riderzy, jedne tutaj, po drugiej stronie tak samo, kusze i Dark Riderzy. Czyli taki ciekawy w ogóle zestaw tego wszystkiego, co tu widzimy. Czyli mamy, hmm, a jeszcze tu jest jakaś czarodziejka właśnie, nie zauważyłem. Jeszcze mamy czarodziejkę mroku z Soul Stealerem i z Doomboltem. Powiem tak, moim zdaniem Doombolt jest troszeczkę nieopłacalny, bo nie za bardzo jest w to celować, tak? Nawet jeżeli, yy, nawet jeżeli, że tak powiem, wojownicy chaosu mają jakiegoś fajnego maga, to, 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 yy, to i tak nic nam to nie daje za bardzo, bo on ma dużo pancerza, on raczej tam nie zginie. Ten Doombolt jest bardzo fajny na lekko opancerzone cele jakichś tam przeciwnych magów, nie wiem, Imperium dosyć dobrze siadają, yy, wysokich elfów, takie rzeczy. Więc to, to tak powinno to wyglądać. Yy, no i kurczę, dobra, przepraszam, może jakby jakieś tutaj były takie trzaski, ale musiałem się gdzieś tu ułożyć na krześle, na krześle i sobie po, pozamykać okna. Yy, przechodzimy, przechodzimy do replayu, nie będziemy przedłużać. Zobaczymy, kto tutaj wygra, czy będzie to Tomi na swoich mrocznych elfach, czy Melkorn na wojownikach chaosu. No i co tutaj w ogóle na początku się rzuca w oczy? Na początku rzuca się w oczy to, że Tomi ma przewagę na y, pociskach, czyli ma po prostu dużo kuszników, ma dwie te jeżdżące kusze, trzy zwykłe. I jeżeli tak, dobrze sfokusuje, no to tych chosenów można spokojnie wyłączyć. Tak samo weird spawny, które są bardzo podatne na ostrzał, no i szagoty, tak? No, tu widzimy, że w ogóle troszeczkę się Tomi zagapił, bo dostał bardzo dużo tutaj oszczepów na twarz od tych Horsemasterów, a oni tam nie stracili za bardzo nic. Więc to też jest ciekawe. No i kule ognia, kule ognia, ognia od czarnoksiężnika, gdzie one polecą sobie, to też jest ważne. Widzimy, że Horsemasterzy cały czas tu jeżdżą, gdzieś obijają to wszystko. Tu gdzieś kilka strzałów z kusz zostało oddanych, ale nie za dużo strat to by wyrządzi, tak moje zdanie. Póki co Melkorn w natarciu, dosyć dobrze mu to wszystko wychodzi, obił troszeczkę tych kuszników, znaczy nawet nie troszeczkę, bo z pół H P leci pierwsza kula ognia i ona poleci chyba w Lokira. No i trafi go? I trafiła go. Za czterysta H P, ale to jest trochę mało, Lokir się leczy, nie leczy się. Lokir się nie leczy, bo nie wziął tego itemu, więc to też jest ciekawe. No tu strzały z kusz lądują na maruderach, więc to już jest powiedzmy błąd, bo powinno zostać to wstrzymane i sfokusowane zostać choseny. I kurczę, nie podoba mi się ta pozycja, patrzcie. Tutaj sobie w ogóle Melkorn całkowicie z lasu wyskoczyć i on był, nie był tutaj powstrzymany. Mogłeś się Tomi cofnąć gdzieś tutaj. Wtedy to byłaby ta większa, że tak powiem, ścieżka, tak? Mamy rzucony Soul Stealer tylko na Sarthoraela, który ma odporności magiczne. Ile on ma tych odporności, bo teraz nie widzę. dwadzieścia pięć procent, to jest dosyć dużo. No i patrzcie, Horsemasterzy zajmują się kuszami tutaj na plecach. Całkiem dobrze im to idzie. Sarthorael się tu z tym czarnoksiężnikiem przebili na Cold One'ów. Bardzo ładna czaszka tutaj na froncie wykonana ze strony Melkorna. No, maruderzy się trochę rozpadli, tak? Ale na przykład te Demon Spew i, i Mirror Guardy to spokojnie to powinni sobie tutaj to wszystko przeciąć. No, leci gdzieś jeszcze Doombolt, który totalnie nie trafił. Horsemasterzy pozbyli się jednych kuszników, tak? Teraz się powinni zająć tymi Dark Riderami. Weird spawny są nienaruszone. Gdzie są jeszcze szagoty? To mnie interesuje. Gdzie są szagoty? Gdzie są szagoty? Nie widzę szagotów. Halo. A tu są szagoty. Szagoty biją się teraz właśnie na Cold One, na Malekita. Jakby tu właśnie teraz bić transmutację, jakby była oczywiście, ale jej nie ma, no to byłoby super.
No tutaj jazda w ogóle, ja powiem tak, tą jazdę powinno się teraz zabić dwa na jeden, nie, nawet nie uciekać, to już powinno było być zrobione szybciej. Dark Shardy kontra Manticora, no nie za dobrze im to wyjdzie. Weird Spawny rzucają się tutaj na Dread Spearsów, ale oni się nie zdążyli sformować, więc też nie będzie ten bonus. Teraz tu się to wszystko wystraszy, patrzcie. Demon Spew, jeden model zginął. Mirror Guardy, cztery modele tylko zginęły. No, Szagoty sobie całkiem zgrabnie tu wszystko razem jeszcze żyją wszystkie. Trochę niebezpieczne, bo Loki goni cały czas naszego Sartora i tutaj może być problem. Ale wydaje mi się, że już mamy dużą przewagę po stronie wojowników chaosu. Patrzcie, tu po raz kolejny czaszka i super, super to wszystko tutaj weszło. Może nie tak dużo H P zrobiło, ale sam fakt, że tak powiem, wystraszenia tego morale, bo już byli mocno obici ci kusznicy, no to mamy ich wyłączonych całkowicie. Czyli tak, kusznicy całkowicie pozbyci się przez czarodzieja, nie za dużo postrzelali. W ogóle Choseni, pięćdziesiąt cztery, no kurczę, strasznie dużo tej piechoty chaosu tu jeszcze zostało. No i ja właśnie nie wiem, jak to jest, no chyba nie wygra, chyba to mi tutaj tego nie wygra, przyspieszę lekko. No robi co może, ale ten Lokir to już jest tutaj osamotniony, tak? On jest sam na całą armię tych chaosów, patrzcie, pełno piechoty, pełno weird spawnów, pełno tego wszystkiego. No i mamy G G, kurczę, panowie, G G jeden zero dla Melkorna, który tutaj tymi wojownikami chaosu zrobił konkretną rzeźnię. Zobaczmy sobie na fragi. To popatrzcie sobie. sześćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia dziewięć, sto siedemnaście, sto dwadzieścia pięć i nienaruszone prawie te oddziały. W ogóle. Zginęły tylko psy i troszkę lord. Moim zdaniem Tomi główny mm, powód porażki, znaczy może nie, że główny, ale że y, utrudniłeś sobie tym rozstawieniem. Stałeś blisko tego lasu, który Melkorn mógł wykorzystać, żeby spokojnie do ciebie podejść, zniwelować ostrzał kusz, który i tak wylądował na początku na tarczach od maruderów chaosu i nic więcej. Po prostu nie dałeś sobie postrzelać. Uciec trochę tym wojskiem do tyłu, podjechać tymi dwoma kusznikami i spokojniej, lepiej mikrować na tych Horsemasterów, którzy mają mniejszy zasięg i można byłoby ich wtedy wybić. Czyli mamy to na razie jeden zero i przechodzimy do replayu numer dwa i mamy tak, Melkorna, który zagra tym razem dla nas Bretonią, a Tomi Tiger zagra dla nas Imperium. No i kurczę, zobaczmy sobie na build Bretonii i ja już tu widzę kilka fajnych, śmiesznych rzeczy, a mianowicie, po pierwsze, będziemy widzieć Alberyka, nie wiem czy na gryfie, czy na nie, ale i jeszcze dodatkowo Royal Pegasus Knights, czyli tą elitarną jazdę Pegazów w powietrzu. Zero rycerzy Grala, tylko dodatkowo jeszcze jedna jazda, dużo piechoty, nawet mocnej piechoty bretońskiej. No i kurczę, może być ciekawie. Dobra, spowolnimy, spowolnimy. Co mamy? Co mamy? Mamy tak. Bretonia, czyli Melkorn. Trebusz na górze. Ciekawe rozstawienie. Na dole. Dwa razy chłopi. Przemiesza-, tutaj są tak, przemieszani. Pielgrzymi, jedna, dwie sztuki. Powinny być jeszcze trzy, bo jeszcze ten rorowy oddział, czyli tutaj.
Men-at-Armsy raz, dwa, yy, Foot Squiresy raz, dwa, łucznicy trzy sztuki, mag życia z Earthbloodem i Regrowthem i jeszcze Shield of Thorns chyba, tak? Jedna jazda zwykłych Knights Errantów, no i w powietrzu powinien być Alberyk, Alberyk i Pegazy tu w lesie, patrzcie, jest Alberyk na gryfie z tym swoim widelcem. Kurczę, fajnie to wygląda, tak szczerze, dawno nie widziałem tego. Tak, Alberyk z widelcem. Widelec coś fajnego mu poprawili, czy nadal jest taki słaby jak był? Nie, nadal jest to samo, widzę, zobaczymy, czy to lepiej działa. No i Pegazy. No ciekawy, ciekawy zestaw. Co ma Imperium? Imperium ma tak, pistolierzy na górze, halabardy, pistolety i kontyngent jazdy w postaci tak, gryfy z halabardami, gryfy bez halabard, czyli te zwykłe z lancą i rycerze Imperium, solidna jazda. No i na dole mamy tak, przemieszanych włóczników z halabardami, czyli mamy tak trzy, trzy włócznie, dwie halabardy, dwa razy, znaczy jeszcze raz handgunnerzy, swordsmeni dwie sztuki, tu mamy Sunmakera, czyli ten Hell Rocket i Lorda, ojejku, zacięło mi troszeczkę, Lorda Archlektora z wszystkimi buffami z buta. Hmm. Niech już sobie to leci. Dwa piki, które bym kwestionował, to tak. Po pierwsze, Lord z buffami, który jest na pieszo. O co chodzi? Jeżeli ktoś słuchał to, co powiedziałem przed chwilą, to chyba będzie wiedział. Po prostu mamy Lorda, który jest supportem i powinien być w wielu miejscach, że tak powiem, naraz na polu bitwy i buffować jakieś oddziały, jakieś ważniejsze, a on jest na pieszo. Co, zbufujemy tylko tych włóczników? Szczerze powiem, że to jest słabe. Moim zdaniem ten Archlektor jest bardzo fajny, jeżeli on jest na koniu i ma szansę buffować jazdę. To jest chyba jego takie idealne użycie. I drugi pik, Stunmaker. Mm, niby ta arta spoko, ale chodzi o to, że zresztą zobaczycie sobie. Zależnie od czego będziemy strzelać, ona nie zrobi dużo statów. Nie zabije za dużo, a ma strasznie mało amunicji, tylko osiem. Tylko osiem. A kosztuje chyba z tysiąc sześćset czy tysiąc osiemset. No i kurczę, zobaczcie sobie. Pierwsza salwa wyląduje tutaj na tych chłopach, na prezentach, patrzcie. No, fajnie, zrobiło gdzieś to trochę H P, ale chłopi są warci sto. Żeby się wyrównało, żeby się wyrównało, to tych fragów musiało tam być tysiąc osiemset, tak? Więc to, no, a my już zmarnowaliśmy jedną salwę, nawet jedną i pół, żeby pozbyć się chłopów w ilości czterdziestu, no to niekorzystnie. Druga salwa ląduje na tych battle pielgrzymach. Jazda sobie gdzieś tu spokojnie do lasu wjeżdża. No i po pierwsze ta arta też jest jeszcze, widzicie, ona jest strasznie niecelna w ogóle. Patrzcie, już dwie salwy wylądowały, trzy i tu w ogóle nawet nie trafiło w tych pielgrzymów z jednej prostej przyczyny, bo oni idą sobie w takim luźnym szyku i trochę ciężko im i trafić w to gówno. No i trzecia salwa, pyk, pyk, pyk.
No teraz to ani jedna, no dwie rakiety trafiły, super w ogóle, patrzcie. czterdzieści fragów, a tu już tam się ammo kończy, już mam prawie połowę. Więc moim zdaniem ta katapultka zupełnie się nie sprawdza. Jezu, przegapiłbym zupełnie to, patrzcie. Rycerze Imperium pozbywają się Trebusza, a w międzyczasie Alberyk i Pegazy pozbędą się rycerzy. Zdecydowanie trade na korzyść tutaj Melkorna. Dlaczego? Trebusz i tak był do niczego, a wymienimy sobie za jazdę wroga, która mogłaby nam napsuć łuczników, którzy mogą zabić z drugiej strony handgunnerów, więc chyba jest tutaj korzystnie, korzystnie dla teraz wojska bretońskiego. Tu gdzieś się pistolierzy strzelają, ale oni też chyba nie mają za bardzo racji bytu. Gdzieś tu zginął w ogóle jakiś rycerz na tym Pegazie? No teraz dostali salwę z muszkietów, więc trochę niedobrze. Oni chyba tam polecieli dalej. No i teraz kurczę, nie wiem, jak oni tu wylądują, to gryfy mogą ich pozabijać, więc będzie groźnie. Nie, uciekają. Alberyk sobie też ucieka. Ta mapa jest w ogóle niekorzystna na latanie, patrzcie, bo te jednostki tak jakoś dziwnie tak spadają w dół po tym klifie i tak dziwnie to wygląda. No, w międzyczasie Sunmaker zaczął strzelać jeszcze do łuczników, trochę ich tu poobijał, ale patrzcie, no, Melkorn całkowicie objechał tutaj Tomiego i piękna szarża na plecy, w ogóle tutaj się nie spodziewał tego Tomi. No i jeszcze trzy salwy tutaj powinny zostać oddane, te ci goście tu raczej się wystraszą. I fajnie, fajnie to wyglądało, tak szczerze. W ogóle nie wiem, jak, to, jak do tego doszło. Patrzcie, tym lasem gdzieś tu przejechał, objechał na tył i zrobił szarżę. No kurczę, to na pewno było widać. Tomi najwidoczniej nie uważał. Patrzcie, bretońscy chłopi niszczą zabytki na wyspie elfów. Co tu się dzieje? Wandale, Jezus Maria, imigranci z Bretonii biegną z łopatami, będą naparzać tu tych wszystkich imperialnych obrońców. Patrzcie, widłami go zaczaskali. Tragedia. Co tu się dzieje w ogóle? Ta gra tutaj promuje przemoc. Co się dzieje na tyle? Rycerze Pegaza, Alberyk kontra Demigryfy. No i teraz dostali tak, dostali Earthblooda, czyli dostali leczonko. No i trochę powinni się bić z tymi w ogóle rycerzami. W ogóle demigryfy jedne wyparowały, jedne wyparowały. Teraz, teraz są te drugie, czyli te lepsze z halabardą. No nie widzę tego, nie widzę tego dla Imperium. Zwłaszcza, że tak, ich kawaleria została tutaj mocno obita. Lord jest z buta i nie za dużo robi. Patrzcie, te bufy gdzieś tu lądują tak bez sensu na chłopach. Handgunnerzy zostali wybici przez łuczników. Tu w ogóle jeszcze mamy drugą tą linię bretońskich wojowników, tą lepszą, czyli mamy właśnie tych Holy Wardens i jeszcze Foot Squire'ów, czy spokojnie to się wszystko tutaj przebije, jeżeli tutaj w ogóle jazda się przebije. No, rycerze Pegaza dostali, to jest tutaj plus dla Tomiego, czternaście i szesnaście żyje, czyli trzydzieści jeden gryfów jeszcze na polu. Ale Alberyk, kurczę, ma całe H P ten Alberyk, to, to nie jest zbyt dobrze. Ja bym obrócił tu łuczników, rzucił Alberyka, właśnie, żeby zatrzymać to wszystko i demigryfy się powinny wysypać.
No jadą te demigryfy, jadą te demigryfy i to w ogóle to jest halabardą, czyli w ogóle te z halabardą powinny być na Alberyku, a te drugie powinny jechać tam. Rycerze Imperium gdzieś tu się wrócili. No dojdzie tutaj to szarża, ale co z tego, no kurczę. Szarża demigryfów na chłopskich łuczników Bretonii, no to tak mm, mm, niezbyt fajnie. No tu rycerze Imperium sobie fajnie wjechali w te łuki. Alberyk ma trochę roboty. W ogóle Alberyk fajnie jest wykorzystywany, bo on się totalnie nie przejmuje tym pistolierami, bo oni mu za dużo nie robią. No i wydaje mi się, że ta linia bretońskich tutaj wojo... znaczy bretońskich chłopów się przebije przez to wszystko. Przyspieszymy leciutko. No, łucznicy cały czas gdzieś tu strzelają. Jazda od Tomiego się już wysypuje. Tu gdzieś się wróciły jakieś tam chłopi, nie chłopi. No tu tych pięciu rycerzy, kurczę, na gryfach, siedmiu. Spokojnie tych handgunnerów tu zabije. Więc to też plusik dla Melkorna. No demigryfy działają, cały czas tu działają, patrzcie, no jedne się tu wysypały, rycerze Imperium, ale demigryfy cały czas tu szarże robią. No i to wojsko imperialne jakoś się tu trzyma, o dziwo. Kurczę, może to się uda? Hmm. No tu jeszcze mamy Footsquire'ów jednych, ale tych halabardników jest całkiem dużo. No, może Imperium się utrzyma, to byłoby to ciekawe. Alberyk się bije na rycerzy. Kurczę, może tutaj właśnie nawet się Imperium może utrzyma. O, to byłoby, byłoby ciekawe. Ja się boję tylko, że ten Archlektor tutaj właśnie teraz przegra na Alberyka i się posypie morale. To jest kluczowy problem, jaki teraz grozi Tomiemu. Widzimy, że on na razie tu się broni. Trochę tych rycerzy na Pegazach jeszcze jest, oni mogą fajną szarżę zrobić, no właśnie. No plus jest taki, że tutaj nie ma bonus versus large, nie wchodzi, bo on jest właśnie z buta, więc teoretycznie teraz to w drugą stronę działa nawet na korzyść Tomiego. Demigryfy sobie dojechały, no ale niestety Alberyk praktycznie bez strat wygrał z tym Archlektorem i to chyba może odmienić tutaj losy tego spotkania, bo tu wszystko się posypie. Patrzcie, te, te wojska imperialne powinny zaraz zacząć uciekać, a potem tylko jedna szarża gdzieś tam z, z tego gryfa w powietrzu, no i wszystko się wysypie. Łucznicy jeszcze cały czas tutaj strzelają do tych gryfów, demigryfów jeszcze kilku zostało. Gdzie są demigryfy? Demigryfy dziewięć sztuk, no mało, za mało. Mamy jeszcze czarodziejkę, mamy jeszcze tych jakichś tam jednostki piechoty gdzieś biegające, no i mamy całego Alberyka, czy całego nie, ale ma dwa tysiące sześćset, to jest wystarczająca ilość H P, żeby pozbyć się tego wszystkiego. Przyspieszamy, przyspieszamy, łucznicy pozbyli się demigryfów, no i właśnie, te wojsko imperialne uciekło, czyli tak jak mówiłem, no ten lord, no on totalnie sobie nie radzi na innych lordów, w ogóle nie miał obstawy, w sensie demigryfy gdzieś sobie biegały. No i z racji tego, że on był z buta, czyli on musiał być z tą piechotą, bo nie mógł sobie z jazdą pojeździć, to to był chyba kluczowy taki problem moim zdaniem. Więc zobaczmy sobie jeszcze tutaj na statystyki. E, mamy tak, sto dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt jeden, Foot Squaresy bardzo ładnie tutaj pozabijały.
No jazda niby u Tomiego coś tam porobiła, ale handgunnerzy zupełnie zostali wyłączeni i ten Sunmaker. osiemdziesiąt fragów, w tym pewnie to jest sześćdziesiąt, to byli chłopi, więc to się zupełnie nie sprawdziło. Jakbyś tu miał na przykład, patrz, dodatkowy oddział demigryfów, jak to by dużo zmieniło. Mógłbyś pozabijać, nie wiem, tą jazdę, yy, tych rycerzy na Pegazach, tych, nie wiem, Alberyka gdzieś upolować. Dużo, dużo lepiej by to wszystko wyszło, ale nie ma co gdybać. Yy, Tomi wybrał taki build, Melkorn wybrał, że tak powiem, yy, chłopów i trochę rycerzy na Pegazach, no i się to opłaciło. No i co panowie? Gratulacje dla Melkorna za zwycięstwo dwa do zera nad Tomim Tigerem. Oczywiście dla Tomiego za tutaj bardzo fajne pojedynki. Życzę obu zawodnikom tutaj powodzenia dalej, o ile też tam uda im się przejść. No i z tej strony Mist dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego materiału. Cześć.